Zapraszamy. Czemu w ogóle apki? No a zastanów się, gdzie w ogóle przebywasz większość swojego czasu? Pomimo tego, że jesteśmy na planecie Ziemi i prawdopodobnie oglądasz to z Polski, no to prawdopodobnie cały czas spędzamy na smartfonach. Więc jeżeli już korzystać z apek i siedząc na telefonie w ciągu paru godzin swojego życia dziennie, czemu nie korzystać z tych apek optymalnie? A jeżeli jesteś koksem, albo chciałbyś być, albo po prostu szukasz pomysłu na jakieś fajne ćwiczenie, to jest to odcinek dla Ciebie. Pierwszą aplikacją jest Fat Secret, czyli aplikacja dla dwóch typów ludzi. Pierwszym typem ludzi jest, są osoby, które chcą nabrać masy mięśniowej, ale nie do końca chce im się liczyć wszystkie makroskładniki oraz kalorie. A jest to dość istotne, żeby nabrać masę dość e, poważnie i zdrowo. Czyli wszystkie białeczko, panie, tłuszcze, węglowodaniki oraz błonniczek, to będzie dla Was. Bardzo polecam, jeżeli chcecie przykoksić, jest to bardzo łatwe i optymalne, ale zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Druga kategoria ludzi to są osoby, które chcą tak naprawdę schudnąć, czyli jeżeli jest za dużo w ciągu dnia, ale nie do końca masz nad tym kontrolę, a wypadałoby sprawdzić tak naprawdę, co jest głównym twoim czynnikiem e, braku straty na wadze, czy nadmiar tłuszczy, czy nadmiar węglowodanów oraz żeby mieć optymalną porcję białek, no i oczywiście gospodarka kaloryczna, czyli jeżeli na przykład, żeby schudnąć pół kilo tygodniowo, musisz mieć tysiąc pięćset kalorii dziennie, no to przynajmniej będziesz wiedział, wiedziała, że ma być tysiąc pięćset i akurat tyle zjedliście. Prosta apka, gdzie logujemy się za pomocą Facebooka lub Google. W dwóch słowach, po prostu kalkulator jedzenia. Warto wypisać w tej aplikacji nasz wzrost oraz obecną wagę, gdzie możemy dostosować do tego nasz jakiś cel, do którego chcemy dążyć. Generalnie opłaca się wypisywać, co się jadło. Jak widać, mamy tam śniadanie, obiad, lunch, przekąski, kolację, więc wszystko należy analizować. Potem aplikacja wypluje nam, ile zjedliśmy kalorii, białek, tłuszczy i różnych innych makroskładników. Co jest fajne w tej aplikacji, że ma bardzo szeroką bazę produktów, więc nawet jeżeli wypiszecie kanapka z szynką, to jest w stanie ona dla Ciebie to znaleźć. No tylko dla samej optymalizacji i dokładności tego, ile jemy i co jemy, wypadałoby czy stworzyć własne plany, a jeżeli na przykład jesz cały czas to samo, no to apka proponuje Ci już jakieś wcześniejsze rzeczy, które jadłeś, więc po jakimś czasie zaczyna to być bardzo proste i szybkie. Pytanie, czy w ogóle taka aplikacja pomaga? Hmm. A jaki masz plan? Jaki masz cel? A co jesz? No, zastanów się, a my lecimy do kolejnej. Dobra, dietę mamy za sobą, czas na jakieś treningi. K F D kropka P L. K F D kropka P L moim zdaniem jest jedną z najlepszych apek, czy dla początkujących, dla średnio zaawansowanych, nawet dla koksów zaawansowanych. Myślę, że oni też z tego korzystają. Jest to apka, w której mamy praktycznie wszystko. Mamy plany treningowe, mamy różne ćwiczenia. Jeżeli jesteś znudzony twoimi normalnymi ćwiczeniami, które robisz na co dzień, Ta apka jest dla ciebie. Chcesz coś na bicka? Znajdziemy coś dla ciebie. Chcesz coś na plecy? Oczywiście. A chcesz na nogi? Na pewno znajdzie się coś dla ciebie i nie będziemy skipować leg day'a. Skipować leg day'a? Uciekać od leg day'a. Bardzo wielkim atutem wcześniej wspomniane są plany treningowe. Akurat bardzo mi to pomogło, kiedy zaczynałem z fitnessem, z treningami i z budowaniem masy mięśniowej, ponieważ nie wiedziałem w ogóle, jakie mam ćwiczenia wykonywać, co mam robić po kolei, ile powtórzeń, a wstydziłem się pytać innych na siłowni, więc to jest bardzo fajna apka, jeżeli jesteś samotnikiem i chcesz robić wszystko po swojemu, no to ta apka jest dla ciebie. Kolejną fajną rzeczą w tej apce jest to, że nawet widzisz, które mięśnie powinny ci pracować. Są dokładne instruktażowe filmy, w których rzeczywiście wszystko jest nam wytłumaczone, więc nie ma opcji, żebyśmy się wstydzili, nie ma opcji, żebyśmy byli zagubieni.
Hello, cutie pie.
Co więcej, drogie kobiety, są też tam plany treningowe dla was, więc nie musicie się wstydzić. Otwierajcie tą mapkę, sprawdzajcie. Jest też bardzo dużo artykułów, które pomagają przy dobrej rozgrzewce. A co więcej, ta apka w ogóle jest za darmo i strasznie się dziwię, że jest darmo, ale w sumie rozumiem politykę K F D, ona też promuje przez to swoje produkty i dba o swoją markę, także coś za coś. Mamy fajną, świetną apkę z świetnymi planami treningowymi, a za to po prostu mamy markę, która poprzez taką aplikację stara się wypromować, więc sytuacja win-win. Z całego serca polecam aplikację K F D, pomimo tego, że nawet oni mi za to nie płacą, pal licho. Opłaca się ją kupić, czy jesteście nowi na siłowni, czy szukacie jakichś nowych wyzwań, nowych ćwiczeń. A my lecimy do kolejnej aplikacji. Ostatnia apka na dziś ma nazwę prostą jak budowa cepa. Ciekawe, do czego służy. Hmm. W rzeczy samej, geniusze, mięśnie brzucha w trzydzieści dni. Kobiety czy mężczyźni, otyli czy z niedowagą, teraz to nieistotne. Jeśli przynajmniej przez miesiąc wytrzymasz i będziesz stosować się do ćwiczeń, które są w tej aplikacji, masz ode mnie high five i przy okazji będziecie zadowoleni z tych, jakie robicie postępy i jak wyglądają wasze brzuchy. Magia? Nie, już mówię. Apka dzień po dniu z przypomnieniami daje ci poszczególne ćwiczenia, które trzeba wykonać. W zależności od stopnia zaawansowania trening trwa od dziesięciu do dwudziestu pięciu minut. Nie brzmi jakoś tak źle. Po pierwszym miesiącu będzie całkiem dobrze. Po drugim miesiącu zaczniesz zauważać, że zaczynają się robić twoje zmiany w twoim brzuchu. A po trzecim, no u mnie już zaczął pojawiać się kaloryfer. Ale to nie znaczy, że u ciebie się pojawi, jeżeli odżywiasz się niezdrowo, palisz fajki, pijesz dużo alkoholu i... Um, I rano zamiast budzić cię prysznic, budzi cię ból głowy od kaca. <laughs> A tak naprawdę to polecam mapkę, zmieniło moje życie i brzuch. Będziecie państwo zadowoleni. A by the way, to również nie była sponsorowana reklama, po prostu polecenie. Ale co tam, brać! Dzięki za oglądanie, zapraszam do lajka, a subskrybenci razem z następnym odcinkiem dostaną powiadomienie o kolejnych trzech apkach, które poprawią twoją samoorganizację.
Tak czy siak, ślijcie swoje propozycje, jeżeli chodzi o apki dla samoorganizacji i może dla koksów. Inni też wyciągną z tych komentarzy coś, nie tylko z tego filmu. E, zależy mi na zbudowaniu jakiejś fajnej społeczności, która będzie się wspierać, więc mam nadzieję, że będziecie w przyszłości tego częścią. Dzięki za lajki, dzięki za subskrypcję, naprawdę pomaga to mojemu kanałowi. Dzięki za oglądanie, a teraz wytrzymajcie, instalujcie tę aplikację i na razie widzimy się w przyszłym wideo. Trzymajcie się mroźno. Jeżeli rano zamiast jeżeli fiber. Jak jest fiber po polsku? Um...